Siemanko, ja nazywam się Darek.
A ja jestem Chris.
Na co dzień jako firma Oryginalny Bar świadczymy prestiżowe atrakcje na różnego rodzaju imprezach.
Miksujemy koktajle na przyjęciach weselnych, obsługujemy imprezy firmowe, wykonujemy też widowiskowe i spektakularne pokazy barmańskie oraz uczymy miksować wspólnie koktajle podczas warsztatów barmańskich.
Dzisiaj znajdujemy się w naszej siedzibie we Wrocławiu, gdzie na co dzień również przeprowadzamy degustacje koktajlowe dla przyszłych par młodych.
Podczas takich degustacji pary młode zadają bardzo dużo pytań odnośnie organizacji drink baru podczas przyjęcia weselnego. Wiele tematów ich nurtuje, dlatego też postanowiliśmy nagrać serię filmów, w których odpowiemy Wam na pytania odnośnie organizacji drink baru na Waszym przyjęciu.
Ile koktajli serwuje barman na weselu? Jak długo trwa serwis koktajli na weselu?
Na ile wcześniej należy zarezerwować usługę drink baru na Wasze przyjęcie weselne? Odpowiedzi na te oraz inne pytania znajdziecie w kolejnych częściach naszych filmów, więc obserwujcie i subskrybujcie nasz kanał, aby dowiedzieć się więcej odnośnie Q and A organizacji drink baru na Wasze przyjęcie weselne.
Widzimy się już niebawem przy barze. Do zobaczenia!